Dzień dobry, dobry wieczór. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Streamer Life Simulator dwa, w którym to jesteśmy głodni. Tak nam przynajmniej mówi. Zobaczmy. Tak, toaleta, głodek, już zamawiamy jedzenie. O, pani do sprzątania się w końcu znalazła. Dzień dobry, witamy, witamy. Trzeba trochę popracować, bo tu się bałagan robi. Coś tam kot tutaj niedobrego narobił. Soczka też weźmiemy. Soczki, soczki. A, nie można więcej, dobra. Zamówienie poszło. Odpalamy komputer, żeby nasze kopareczki tutaj kopały. A właśnie, kopareczki. Musimy je uruchomić. Ale to musimy je ustawić. Weź kopareczkę. Żeby nam nic nie wywiało znowu, bo, bo normalnie poniesiemy je dzisiaj. Jak to dalej będzie samo z siebie spadało. Może tutaj damy teraz. O, dobra. Zobaczmy, czy to wszystko działa. Użycie. Halo? Górnik, rozpocznij kopanie. A, ktoś tam nawija, nawija, tam streamerzy chyba działają, w tle działają. Włączymy sobie strumyk. Zbieramy na cosik. Nie, zbieramy sobie na miesz... Nie, na mieszkanko to willa była. była. Willę, o tak. Może to ich zachęci. Rozpoczynamy strumień. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam was serdecznie. Internet standardowo nam się zacina, bo nie wykupaliśmy pakietu premium, superfast i innego takiego. Więc cyk, jest. Yy, co byśmy chcieli? Ulubione filmy. No to dajmy. Podoba im się? Nie podobają im się filmy. No to trudno. To co wy robicie? Ani filmów, ani nic nie oglądacie? Czekajcie, bo musimy lodówkę zapełnić. Widzowie, widzowie. O, o, koleżanko, czy ty dla nas czasami kasiory nie masz? No tak myślałem, że ma. Koleżanka U W, te girl nam jakoś tak daje, a ten tylko trzy. Ale rosną mu też, bo ma dziewięćdziesiąt tysięcy. Yy, dziewięćdziesiąt tysięcy, dobra, zjedzmy pierw my. Yy, zjedzmy tutaj, zjedzmy tutaj, a resztę ponosimy. Yy, dziewięćdziesiąt tysięcy, dziewięćdziesiąt tysięcy tutaj obserwujących ma, no właśnie, słowo mi uciekło. Więc rosną, bo miał siedemdziesiąt pięć z tego co pamiętam. Więc jakoś tutaj mu rośnie jego. Jego to nam miało rosnąć, a nie jemu. Przecież. Tak jakoś miało być. Dobra, dajmy sobie tu. Zapełnijmy lodóweczkę, żeby móc się zabrać za dalsze atrakcje. I atrakcje, atrakcje. Musimy tak postreamować, zarobić kasiorę na tą willę. I będziemy zarabiać wtedy kasiorę już na samochody. Zobaczymy, czy będziemy mogli sobie wszystkie na przykład wziąć, czy nam zastąpi się jeden drugi. Dobra, lodówka pełna, ale na razie wracamy na strumyk. Później musimy zdrapeczki ogarnąć. O, ale rzuciło go tutaj. Mietka rzuciło, bo Mietek już ze słaby nie może. O, dzień dobry, dzień dobry, witam was. Co tam u was słychać? Prawie cztery tysiące złotych.
Uuu, donajciki się tutaj szlajają ładnie, no. Dobra, to dawajcie tutaj jak chcecie. sześćdziesiąt trzy tysiące mamy, chyba jakiś przelew był. Skille, skille trzeba zobaczyć. siedemnaście, ale to chyba jeszcze na, na, na nic nie stać. A, tu mamy just chattingi. A to mamy już, dobra. To mamy tutaj dziewiętnaście na basen, ale my chyba zbieraliśmy... O, właśnie tutaj. dwadzieścia. No to poczekamy sobie na te dwadzieścia. Zobaczmy, ile my mamy w ogóle... Yy, w ogóle naszych krypto, bo my chyba sprzedawaliśmy ostatnio, nie? Zero. Ładnie byśmy zarobili, ale to poczekamy, bo mamy, mamy mało, to niech się zbiera. Ale stać nas już, żeby kupić tą willę i byśmy mieli kolejny zamknięty streamer wasz ulubiony. Tak, tak, tutaj Mietek działa. Domki, szczegóły, czterdzieści pięć, no już nas stać, a to był cel niedawno nie do osiągnięcia. Został ukończony, mamy wszystko. Jest, nawet achievement wpadł kolejny. siedemset dolarów bierzemy, bo już jesteśmy biedni. Musimy przetestować. Widzowie, będziemy jechać po nowy zakup samochodu dziewiętnaście tysięcy. Tam nas chyba było stać, bo sześć tysięcy coś kosztowało. Więc musimy... A nie tu, nie tu. Iść na wycieczkę. cztery tysiące subskrybentów, ponad pięćdziesiąt tysięcy obserwujących. No i to jest już bajera. Dyskacik, nie mamy nic, dobra. Dyskacik nam odchodzi, więc dziękuję wam widzowie za dzisiejszy krótki stream, który trzy i pół godzinki trwa. I do zobaczenia na mieście. Będziemy się chwalić później. O, tam już ktoś nawija. My potrzebujemy coś. A, toaletę i prysznic. Czy tu znowu koparka spadła? Czy mnie tu normalnie... Stój tu. No co ten regał ma? Kopiecie tutaj? Bo mnie tutaj zaraz poniesie. Jest wydobycie, dobra. Wszystko działa. Nie spadło nic znowu? O, bo to normalnie będzie tragedia. Wy tutaj nawijajcie, później przyjdziemy do was po kasiorę. Chyba że... Nie, no przyjdziemy, bo musimy auto przyprowadzić. Golfik jest. Weźmy sobie go tutaj. O, przyciski, dobra, zaraz mamy dwie gry naraz i już każda inaczej jest sterowana. Dawaj tutaj golfika. My sobie go ustawimy gdzieś ładnie. Dobra, stój. Będzie tak? O, już pasuje, pasuje, a my idziemy z buta. Gdzie to było? Dajcie nam mapę. Gdzie był ten sklepik? Tutaj był, dobra. Tu musimy biec, w tą stronę, jak się nie mylę, tak. Schodzimy z drogi, żeby nas nie rozjechali, bo to dowcipkowania z ich strony to już chyba wystarczy. Jak trafimy na jakieś zwierzątko, to może byśmy sobie wzięli, bo mało mamy, a my lubimy i kotełki, i piesełki.
Więc tego nigdy za wiele. Ale wątpię. Raz chyba trafiliśmy na jakiegoś psa, który biegał, ale on biegał chyba przy, przy tej kawiarni, w której niby pracowaliśmy, a później pożyczyliśmy od nich komputer. Też byśmy mogli go oddać, jakby była taka możliwość. Nie? Yy, zobaczmy, przeszliśmy obok. Ulala, co to się tak przycięło się? Coś, coś zaczytywało chyba. Ale nic, jesteśmy. I teraz był pierwszy w kolejności, chyba był to ten traczek, który mnie ciekawił. Dobra, bierzemy go. Jedziemy. I teraz golfik się pojawił? Nie. Czyli jest szansa, że, że tamten nam nie zniknął i będziemy mogli mieć kolejny. A następny ile kosztował? Nie wiem, tam chyba dwanaście było, czy szesnaście? Ale ładnie się trzyma drogi. Może prędkość nie jest jakaś oszałamiająca, ale... Ale parkujemy, nie? Daj do przodu. Dźwięk ma fajny. Ładnie mruczy. Ładnie mruczy, ładnie mruczy. Tylko będzie ciężko to tak poparkować, nie? Jest golfik? O, trochę do przodu, dobra. Wysiądź. I mamy, Mietek się bogaci. Chałupa jest, dwa samochody są. Motocykl bym tylko przestawił, żeby to się nam tutaj prezentowało. Nasze zakupy po kolei. O. A możemy na wstecznym motocyklem? No jak nie. Pięknie. Tutaj cofniemy. O, dajmy do przodu. No i dobra. Teraz idziemy zobaczyć do naszych streamerów. Chata otwarta. Oboje streamują? Tak, interakcja. trzy tysiące, dobra, dwieście dwadzieścia dwa tysiące ty masz. Ty masz dziewięćdziesiąt siedem, to ci, o, ładnie ci rośnie, jak ty, ty, to ty na nas chyba zarabiasz, nie my na tobie. Macie jeszcze co jeść? Mają co jeść. Kotełki są, mam nadzieję, że zwierzęta nam nie uciekną. Idziemy sobie teraz znowu na spacerek po kolejne auto i to chyba będą wszystkie zakupy, nie? dziewiętnaście tysięcy, tak, czyli jeszcze jedno w tym odcinku na pewno kupimy, a zobaczymy czy więcej. Musimy jechać zobaczyć tą willę, która jest w ogóle gdzie? A tutaj na uboczu w ogóle, tam pochowana gdzieś, nie wiadomo gdzie. Schowali za jakimś mostem. Ciekawi mnie to, bo pisaliście też, że pod ostatnim odcinkiem, że może jednak będzie miała większy potencjał niż na tych zdjęciach, bo na zdjęciach nie wygląda zachęcająco. Tak szału nie ma, bo tam był opis. O, chyba po takie coś idziemy właśnie. Jeden pokój był i wszystko przeszklone, jakiś tam kominek i szału nie ma, jakiś tarasik. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Yy, a ten dwadzieścia jeden kosztował, a ten? O, czternaście, to jest ten, ten Nissan i bierzemy kolejny. O, a ty kierownicę masz nie po tej stronie, jak to to tak? O.
Ale ma chyba podobny dźwięk do golfika naszego. sto dwadzieścia, ciśnie, ciśnie i sto... Oj, dobra. Ale to boczkiem próbuję, na ręcznym. Yy, tak? Szkoda, że w lusterkach nic nie widać. Żebyśmy nie walnęli. O, nawet jakoś tak w miarę wyszło. Parkuj tu. No i teraz Mietas to jest pan i władca prawie, że zobaczcie tutaj i pole jest i silosy, to też nasze jest dom na farmie. Mamy motocykl i golfika i to, to, to nie wiem, jakiś trak, co to by było za, za trak. Nie mam pomysłów, nie mam pomysłu. Może jakiś Ford albo coś. Jakiś ramik. Co byś chciał? Co, co ci się nie podoba? trzysta dolarów nam zarobiłeś, dzięki. Przez tą chwilę? No dobra, a tam potrzebujemy dwadzieścia jeden tysięcy i tam to kosztowało czterdzieści pięć, czyli potrzebujemy sześćdziesiąt pięć tysięcy, ale to na razie zróbmy to, po co tu jesteśmy stworzeni, czyli... Dzień dobry, jesteśmy z powrotem, kupiliśmy sobie dwa nowe samochody i dom. I dom, właśnie, w tym odcinku musimy jeszcze odwiedzić ten dom, ale to jeszcze trochę. Pokażcie nam właśnie te punkty. Ile mamy? Mamy osiem, oj, to jeszcze. Czekajcie, bo nas tutaj ciśnie, miałem się wykąpać i zapomniałem oczywiście. Znowu jak zwykle ja wszystko na raz. A ty co tu podglądasz, koleżance na komputerze, co ona tam robi? Nieładnie tak, nieładnie tak. Ściąga od niej, żeby zdobyć więcej widzów, a to dla siebie, a nie dla nas. No to jak to może być tak? Dla nas miało być, dla nas miało być. No ale dobra, poszedł. Jesteśmy czyści, wykąpani, no to możemy dłuższą chwilę postreamować. Dawno tego nie robiliśmy, bo tu Mietek to już w ogóle odbija mu od tych pieniędzy. Na początku biedak ledwo dwadzieścia dolarów udało się zmęczony zarobić na, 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 na jedzenie, a tutaj tak świruje. Za Mazorek nic nie było. Dodo nam pokażcie, kiedy będziemy mieli... O, dziesięć tysięcy zarobimy. A, reklamki, zapomniałem zwiększyć reklamy. No właśnie, no właśnie, dziesięć tysięcy dostaniemy. No to ładna już sumka jest i tysiąc sześćset za reklamki, widzicie? Ładnie tutaj rachuneczki. Nie ma. Streamerzy byli... A, tu mamy aktywowane wszystko. Krypto mieliśmy sprawdzić. pięć tysięcy sześćset. To już się opłaca nawet sprzedać, proszę bardzo. I mamy trzynaście sześćset. No, jest luks, jest luks. Ej, co byście chcieli tutaj? O swoim smutnym wspomnieniu. Może to pod publikę. Tak, pięknie, zadziałało. Na YouTubka musimy właśnie wrzucić te filmy. Ostatni nasz film, dwieście osiemdziesiąt dziewięć dolarów. No to szału naprawdę nie ma z tym. No ale co zrobić, co zrobić? Czat nam szaleje, tutaj są wiadomości, mamy multum.
O, miał, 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 miał było. Kotełek był, no. Dawaj, dawaj ten film, dawaj ten film szybciej tutaj, no. I następne dolarki zarabiamy, hausiki, tu mamy tych ludzi, ale to nie będziemy, jak już tam pewnie wiecie, czytaliście komentarze, no to nie opłaca się tych tutaj, tutaj, bo oni to tam nic nie dadzą, pensje i w ogóle, no to słabi, słabiaki są. Mamy dwóch najlepszych, na resztę chyba się nie opłaca. Yy, komentowanie, nie prowadź erotyczne rozmowy podczas transmisji. Uuu, tego jeszcze nie było, spróbujmy. A, nie lubią. trzy dwieście zarobiliśmy w donatach, no. trzy trzysta, nie no. Taki pieniądz to my robimy, że moment tutaj pójdzie i to mamy nawet nie połowę tutaj jakości. Energia siedemdziesiąt procent, stres mamy malutki jak nigdy. I tak to my możemy działać. Dostaliśmy jakieś punkty, bo nie zwracam uwagi. dziewiętnaście, jeszcze jednego punktu nam brakuje. Dostaniemy punkcik, to będziemy mieli jedną tu nitkę rozwoju na maksa. I zostanie nam jedna, coraz bliżej sukcesu. Odczytajmy trochę donate'ów na live'ie, tak. Miało być chyba pięćset dolarów, jak dobrze pamiętam gdzieś, żeby oglądać filmy, ale nie widzę, nie widzę, jeszcze nie. Takie po dwieście już takie dostajemy. cztery dwieście już zarobiliśmy w donatach, nie wierzę, cztery czterysta. Ile godzin powinniśmy? Maraton, maraton, powinien być długi maratonik. Bo to to nie ma lekko. cztery sześćset. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie nas tu cieszy. osiemnaście tysięcy. Byłbym za tym, żeby zarobić na to jeszcze jedno auto, które tam kosztowało. Pojechać tym autem wtedy na stację do Lombardu. O, tak by było dobrze. No, do Lombardu, po zdrapeczki i pojechać, zobaczyć później tą willę i wtedy wrócić i myśleć, co dalej będziemy tutaj robić. Widzowie, jak wam się tutaj podoba, bo widzę, że was przybywa tutaj. Darowizny to nam szaleją. Szaleją, oj, szaleją, szaleją. Krypto, krypto nam pokażcie. Spada, ale mamy malutko. Dobra, mieliśmy... Nie krypto tutaj, co ty klikasz. Ten samolocik, o! Za stówkę, dwa razy. Tego jeszcze nie było, samolocika nie graliśmy. Streamer, streamer, niektórzy streamerzy prowadzą transmisję na raz. I o co tu chodzi? No musi chyba jak najdalej dolecieć. A, dobra. No to jeszcze raz spróbujemy. Zagrajmy trochę hazardu, wprowadźmy tutaj. Zakładziki, zakładziki. Po stówce trochę i musimy chyba w odpowiednim momencie zatrzymać, wziąć kasiorkę. Już byśmy tutaj zarobili. Jak zarobimy dwieście dolarów, to będziemy na zero. A, dobra, nie będziemy na zero. Ale bida, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Do trzech razy sztuka.
Żeby coś chociaż tu spróbować wyciągnąć. Mamy dziewiętnaście tysięcy, to możemy trochę tak po stówce zaszaleć. Dwie stówki na zakładzik. Musisz poczekać, aż wyląduje, aby... A, zakłady. No tak szybko? No to co tu jest? Tam było osiem, a... A teraz to przesuńmy trochę, żeby było widać lepiej. Donejciki tutaj stukają, to pewnie już więcej z donate'ów zarobiliśmy nie, niż tutaj wydaliśmy na te samoloty. No i co? I co? I dasz radę tutaj? I śpiący jesteśmy, dobra. Nie wiem, co to znaczyło, ale coś tutaj jest. Dobra, pierwszy raz, udało się. A, zdążyliśmy przed końcem. Dobra, starczy tego hazardu. Niestety. Nie będziemy tak, bo stracimy cały majątek. O jedne, trzy tysiące trzysta to robiliśmy przez tą chwilę. No to to my byśmy zostawili to i tak gadali o sobie o niczym, albo grali gdzieś tam, to, to byśmy się za głowę złapali i kolejne pięćset złotych. Ej, pięćset złotych, co to jest pięćset złotych? To pięćset dolarów weszło. Dobra, widzowie, kończymy na dzisiaj. No i szybkie zakończenie strumyka było, no bo jak to, to Mietek ma ambitne plany. Wrzucimy sobie film. Yy, moje film czterysta... O, to chyba będzie rekord. Rekord będzie czterysta trzydzieści osiem dolarów, a my jeszcze... A, głodni jesteśmy, zmęczeni, to może się prześpimy. O, wprowadzimy nowy dzień, niech on trochę odpocznie i z rana wtedy polecimy sobie z Mietkiem. O, ktoś zaczął chyba transmisję, bo słychać gadanko. Dobra, wrzucone. I Mietkiem byśmy musieli sobie jakieś zdjęcie ładne zrobić, bo dawno nie, nie było fake gramka. Dobra, jesteś zmęczony, to chodź się zdrzemnij. Idź spać. Właśnie, zdjątko, trzydziesty pierwszy dzień. Także, także nam się tutaj coś tu rozwija, kariera Mietka. O, zapisał. Teraz pewnie jesteś głodny, no tak. Yy, panie, daj pan tę kasiorkę, coś żeś pan zarobi. A teraz ty śpisz tutaj w łóżku i sześć tysięcy, nie wierzę. Otwórz, lo-, myślałem, że zjedli wszystko. Dobra, nie jesteśmy głodni, zgodnie z obietnicą idziemy kupić furkę kolejną do kolekcji, bo co my będziemy z tymi pieniędzmi robić? I furka była w tą stronę, dobra. Tylko nas tym trakiem nie rozjedź tutaj. A my lecimy. Ile mamy kasiory? trzydzieści... Jakiś przelew przyszedł? trzydzieści, trzydzieści trzy tysiące. Ja bym tutaj proponował o Mietkiem, Mietkowi zrobić fotkę na łonie natury, przyrody, o na jakąś taką pozę. Może tak trochę słabo go widać w tej kamerze, ale może być taka, o tych okularkach jego złotych i, i bajera. Fake gramik, bo my tu chyba nie wrzucaliśmy ze dwa dni. Udostępnij fotkę, zobaczymy jak ta przyciągnie. Mamy sto siedemnaście, a poprzednia sześć tysięcy dziewięćset. Uuu. Ładnie, piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć obserwujących. Uuu. A, to może płatność z tego przyszła, dlatego nam kasiorka tak poszła.
Punkty? Dobra, sprawdzimy punkty, nie będziemy tutaj. Do toalety teraz tu krzuki są, ale to chyba w krzaki on nie może, bo się wstydzi chyba. Albo boi się, żeby się czego zaraził tu gdzieś, a papierów w pobliżu to nie ma, liście najwyżej by miał Mietek, albo ktoś mu jeszcze zdjęcie zrobi i wpuści jego wizerunek, będzie szargany. Nie ma nikogo? Obejrzyjmy się prawo, lewo i bierzemy kolejne autusio. Właśnie, jeszcze rower musimy odebrać. Ale na razie kup samochód. Bajerka. Też jesteś zepsuty, bo masz nie z tej strony kierownicę. Jedziemy teraz w tą stronę. Ale tak ładnie strzela sobie, ładnie. To cena jest warta, ale hamulców za to nie ma to. Nie ma to to hamulców. My mieliśmy jechać na stację. Uciekać, uciekać z drogi. Uciekać, bo tu Mietek jedzie. Leków nie potrzebowaliśmy. O, a co to tak się spojrzał, tak przyciło go tutaj Mietka. Zaklinowało, ale to zrobił Mietek profesjonalnie. Musisz trochę zwolnić. Ale mamy furę, czarna Betty jest, bestia normalnie. Na drogach. Dzień dobry, panie Jureczek, dawno nas nie było, my tylko po zdrapki spróbować wygrać kasiorę w końcu. Ale chyba znowu nie będzie coś tak czuję szczęścia. No mamy piątkę, ale tak jesteśmy w plecy. Może to, może nie będziemy po kolei. Kaplica, Big Cash nie dla nas, to tylko dla organizatora loterii chyba jest. Bo nic, a nic nie idzie tu wygrać. Jakieś oszukane te zdrapki, normalnie zaraz przestaniemy po nie przychodzić. Bo jak to tak można, no? Tu tysiąc, tu dziesięć tysięcy, a tu piątak, no. Nie ma, no nic, panie Jureczku, nie mamy szczęścia dzisiaj, do zobaczenia następnym razem. Czekaj, my mieliśmy chyba coś na, o właśnie, na sprzedaż. Sprzedaj przedmiot, masz. Opchnij tą kamerę za drobne i możesz to sobie zatrzymać, albo na zdrawki nam zostaw, jak będziemy biedę klepać. Yy, możemy od tej strony sobie wsiąść? Możemy. Teraz jest nasza willa, jedziemy prosto i w prawo w jakąś dróżkę. No dobra, to spróbujemy. Ach, to bardziej jest driftowóz. Uuu, la la, to można podriftować sobie tutaj. Albo nie, albo nie, o, ale nas obróciło tutaj. A to nie będzie, czekajcie, tutaj gdzie była ta przyczepa kempingowa czasami? Gdzieś ona była, o właśnie tutaj, tutaj. Hmm, nie mów, że się zawiesiłeś na czymś. No halo. Na czym ty się zawiesiłeś? Halo, co tu się stało? Eee, dziwne.
Dawaj, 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 ogień. Ogień na tłoki. I w drugą stronę. No wyjedziesz stąd. Jest, wiedziałem, nie będziemy żadnych tam lawet ani odblokowywać pozycji. To tutaj musi być, o właśnie. A my wjedziemy sobie samochodem tutaj? No. No jak nie? Pod całą Hawirę. Teraz zobaczymy, czy ma potencjał to to, czy to nie ma ta willa potencjału. Co my tu mamy? Własny mostek. O, łódeczka jest. Zaraz zobaczymy, czy można z niej skorzystać. Jakieś ławeczki tutaj. O, otwarty. Tu jest bałagan. O, zwierzaki się teleportowały do domu. Dobra, ale to my nie będziemy. No gdzie kominek jest? Może i to ładne jest, ale... O, kotek jest. Kuchnia jest i to wszystko? No to straszna bida tutaj jest, można powiedzieć. No to jestem zawiedziony. Jak na willę, no to twórcy się coś tu nie postarali. Do widzenia mnie z tym. Idziemy zobaczyć tą łódkę. I wracamy wtedy na chatę. Bo co my tutaj mamy? O. Nic nie mamy. Wracamy, wracamy na chatę. Dobra, jedziemy stąd tym naszym wozidełkiem. Naszym driftowozem, można powiedzieć. Lepiej niż ten Nissan się zachowuje. A, chyba pierw do przodu i żeby odpalił. I wtedy do tyłu. I zaraz ugrząźniemy pewnie, co? Och, ale strzela mu wydech, strzela. Oj, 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 bo jeszcze lusterka pourywamy. To się nie nadaje na ten driftowóz tutaj, na te... Ojeja, już normalnie to byśmy coś pourywali, coś tak czuję. On tu ciśnie i bokiem leci tutaj. Znaki, oj. No, że znaki są pancerne, no to jest już niesprawiedliwe. Gulfik nas wziął. Ciśnij tym, zobaczymy, czy ten więcej wyciągnie. Nie, on od razu, od razu się bokiem ustawia, to tak do szalenia boczkiem. O właśnie, o i to jest drifcik. Ale my już będziemy skręcać do domu, byśmy go z palcem w nosie wzięli. O, i proszę bardzo. Piruety kręcimy, no. Pięknie kręci, nawet na wolnych obrotach. No to nic, trzeba go do kolekcji odstawić. I nie możemy zapomnieć o naszym roweru, albo go już w następnym odcinku sobie go odbierzemy. Nie wyryszymy w nic. O, blisko, blisko. O, proszę, dwa driftowozy. Wysiadka. No, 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 kolekcja rośnie. Mietas jest kolekcjonerem teraz. Ulala. Jest jakaś Honda, która lepiej działa jak ten Nissan. Ten Nissan to się może schować. Traczek to w teren, Golfik jest uniwersalny, motocykl jest do rozróby i, i do wypadków. Jak nam wam idzie? Bo my byśmy chcieli trochę kasiory. pięć tysięcy, sto cztery tysięcy obserwujących ma. A nasza gwiazda chyba ciągle śpi, a nie. Co się stało? Co się stało? Przecież ty masz biurko. Halo. No przydziel. No przecież ty masz biurko, dwieście czterdzieści tysięcy. Halo, no co się stało? Biurko ci uciekło? No wiesz ty co?
Wiesz ty co? Musimy zobaczyć jeszcze tutaj. Dzisiaj krypto, krypto. I zaraz będziemy kończyć. Kacika mamy, flashmat. Nie, no nie chcemy widzów, nie potrzebujemy tego, chłopie. To nie widziałeś, ile nas tutaj jest? Mamy dwadzieścia tysięcy, no i bajerka jest. Coś mieliśmy jeszcze zrobić na dzisiaj, nie? Górniczek nam kopie, mamy półtorej. No dobra, zobaczmy tylko punkty jeszcze na dzisiaj, bo mamy kolejny progresik, mega, mega zakupy zrobione. Tak. I mamy dwadzieścia punktów. I rosną naturalnie, no i super. Uuu, ekspert mamy. Now you are true streaming master. Tak, prawdziwym mistrzem. I dziewiętnaście i dwadzieścia. To potrzebujemy trzydzieści jeden punktów, ale coś nam zmieni tutaj. Yy, basen. A tutaj mamy darowizny otrzymywane przez swoich streamerów, pracowników wzrastają. O, no to oni to tam kasiory, to oni tam spory gips robią. Tylko na co my to wydamy tak naprawdę? Kopareczki mamy, biznes krypto rośnie. Oj, z tymi koparkami to było, oś, to dziadostwo jedne. Dwa biurka streamer, streamerskie, stanowiska streamerskie są ogarnięte. Z basenu nie widziałem, żeby korzystali. Oj, chłop się zmęczył. I ona też już się zmęczyła? Przecież ona dopiero zaczęła. No na sobie chyba i jaja robi, ty. Koleżanko, ty serio poszła? Nie, nie ma jej. A ja ślepy jestem? Gdzie ona poszła? Halo, tu cię nie ma, tu cię nie ma. O losie, a oni tu na sobie śpią. Czy wy to widzicie? A ja jej szukam, a tu chłop ją przygniótł i... Żeby ona ino to przeżyła, żeby tu tragedii żadnej nie było, bo to wjazd na chatę będziemy mieli ze swatu. Że tutaj panna sobie poszła spać, a chłop ją to przygniótł. Wiem, że dzisiaj to czternasty luty, ale bez przesady. Co to ma być? Co to ma być? Idziemy jeszcze sprawdzić nasze dochody na koniec dnia i, i będzie chyba finał dzisiaj już. Taki krótszy odcineczek będzie i zostanie nam najwyraźniej jeden ostatni taki mocny finał i nic więcej. O, pocztę mamy. Nie mogliśmy ci zapłacić. No wiem, bo ja zapomniałem o tym, no. Cofnij. A druga, Juchabek. czterysta siedemdziesiąt dwa dolary. O, to może teraz będzie nam rosło lepiej. I do Dosia mieliśmy sprawdzić. trzynaście tysięcy czterysta dostaniemy i czterysta dziesięć za reklamy. No dobra, ale to idziemy teraz spać, bo ty znowu jesteś zmęczony. Śpi. No i dzień trzydziesty drugi zobaczymy już w kolejnym odcinku i wychodzi na to, że moż-, możliwe, że to będą ostatnie dni. Zależy, jak często będziemy spać i kasiorkę mamy dziewiętnaście, prawie dwadzieścia tysięcy. Więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć! A wy tam do roboty, do roboty.